Ostrzeżenie. Ten odcinek nie jest przeznaczony dla osób... Dobra, zresztą nie będę tego czytał po raz kolejny. Jeżeli oglądasz Gratodetailing po raz pierwszy i liczysz na jakość i staranne wykonanie, to na pewno się zawiedziesz. Miłego dnia. Ola, twoja mać! Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gratodetailingu, czyli najdziwniejszego programu o autopucownictwie w Polsce. Od teraz nastąpi mała zmiana, ponieważ nie będziesz już musiał słuchać na temat chemii detailingowej, a skupię się bardziej na przekazaniu Ci jak największej ilości informacji na temat modelu, nad którym pracowaliśmy, tak aby oglądało Ci się bardziej bajecznie. A pozostając w temacie, przenieśmy się do New Beetle'a, który wyglądał jak z bajki. Dokładnie mówiąc, z bajek z mchu i paproci. Volkswagen New Beetle, który ze względu na porośnięcie zielenią od strony północy bez najmniejszego problemu mógł przez kilka lat służyć jako kompas dla pewnego rodowitego Niemca o imieniu Mustafa, który sprzedał mi to gówno za całe trzysta pięćdziesiąt euro. Jednak trzeba przyznać, że był w stu procentach uczciwy. Obiecywał, że auto jest niesprawne, wygląda, jakby był jednocześnie i grzybnią i generalnie jest obiektem motoryzacyjno-biologicznym. Najpewniej Mustafa chciał sprawdzić, czy roślinna warstwa jest w stanie ochronić lakier tak dobrze jak powłoki ochronne, albo po prostu nie chciało mu się naprawiać usterki, która sprawiła, że ten zielony chrabąszcz zmienił się na kilka lat w pomnik przyrody na terenie Niemiec. Jeżeli pomyślałeś, że na szczęście to nie było auto klienta, przypominam, że w tej firmie każde auto traktujemy jednakowo, niezależnie od tego, jaką ma wartość. Volkswagen New Beetle to samochód, który od samego początku wzbudził ogromne zainteresowanie ze względu na nawiązanie swoim retro designem do legendarnego Garbusa. Najpewniej ktoś w Wolfsburgu stwierdził po prostu, że klimat retro jest jak ojciec hazardzista i sprzeda k***wa wszystko. Jednak różnic między tymi modelami jest w chuj ciut ciut. Ale największa jest taka, że Garbus z założenia pewnego austriackiego akwarelisty miał być autem dla ludu.
Immer mit brutaler Härte eiskalt niedergeschlagen.
Zaś model, który widzisz na ekranie, był około piętnaście procent droższy w zakupie od Golfa czwartej generacji, więc założenie, że to auto dla mas, można sobie wsadzić w oko Saurona. Jeżeli chodzi o masy, to z wysoką ceną mógł on pasować do wagowo i wizualnie dyskusyjnej amerykańskiej nastolatki z bogatego domu, której fason New Beetle'a mógł być kompatybilny do jej ogólnego bezguścia.
Volkswagen Garbus był najdłużej produkowanym autem na świecie, bo montowali go od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przez sześćdziesiąt pięć lat i zrobili ich łącznie ponad dwadzieścia jeden i pół miliona egzemplarzy. New Beetle zaś był produkowany od dziewięćdziesiątego siódmego aż do dwa tysiące dziesiątego, dwa tysiące dziesiątego? Któraś z tych form jest prawidłowa. I zrobili milion dwieście tysięcy egzemplarzy, które wyjechały z fabryki w Puebli w Meksyku. Brawo, Sherlocku, rozwiązałeś zagadkę mojego dzisiejszego stroju.
Ja kurwa wygram jebany!
Ponieważ z założenia program Gratodetailing ma opowiadać o modelu, który oglądasz na ekranie, czas na kolejną dawkę historii. New Beetle po raz pierwszy został zaprezentowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym na North International Auto Show w Detroit jako Concept One i wywołał ogromne zainteresowanie wśród pismaków i publiczności. Prototyp zaprojektowany przez J. Maysa i Freemana Thomasa był dla ludzi wtedy tym, czym teraz jest zagranie w klasyczne Mario, bo wzbudził sentyment i nostalgię. Prototyp miał być raczej eksperymentem stylistycznym niż gotowym samochodem produkcyjnym, jednak jego ciepłe przyjęcie przyczyniło się do decyzji Volkswagena o wdrożeniu projektu na rynek.
Er ist Himmlers Adjutant, er muss zur Verfügung stehen.
Trzeba jednak nadmienić, że New Beetle zapoczątkował trend na retro design, który później pojawił się w takich modelach jak Mini Cooper czy P T Cruiser, a moją miłość do tego ostatniego modelu mogłeś zresztą zobaczyć w jednym z poprzednich odcinków tego kanału, który jak zwykle jest zrobiony na jakieś trzydzieści procent. Czas na niemiecką logikę. W dwa tysiące jedenastym roku New Beetle został zastąpiony nowym modelem, który nazwali Beetle. Rozumiesz, nie? To srebrne gówno zostało zbudowane na płycie podłogowej Golfa czwartej generacji, zresztą z tym modelem wiąże go kilka rzeczy, o których opowiem później. Platforma P Q trzydzieści cztery była dość uniwersalna, bo w WAG-u użyli jej również do budowy Seata Leona, Skody Octavii, Volkswagena Bory i uważanej we wioskach w mojej okolicy jako luksusowy hatchback Audi A trzy pierwszej generacji.
Jadę Audi w L P G, jestem panem każdej wsi.
W zdecydowanej większości New Beetle miały napęd na przednią oś, chociaż występowała opcjonalna opcja napędu na cztery koła oparta na Haldexie, jednak występowała ona tylko w wersji R S I, której powstało zaledwie dwieście pięćdziesiąt sztuk. Jeżeli chodzi o gamę silnikową, to do wyboru mieliśmy aż siedem różnych pojemności benzynowych, choć te między sobą różniły się konstrukcją i mocą. Najmniejszym silnikiem montowanym w New Beetlu był czterocylindrowy jeden cztery, którego przyspieszenie należało obliczać przy pomocy kalendarza, bo generował on zaledwie siedemdziesiąt pięć koni. Jakby nie patrzeć, osiągi tego silnika i tak są lepsze niż w moim egzemplarzu, który potrzebuje kilku chłopa, który będzie go pchać, aby auto przemieszczało się z miejsca na miejsce. Dalej mamy dwa silniki jeden sześć o mocy stu lub stu dwóch koni, legendarny i genialny silnik jeden osiem turbo o mocy stu pięćdziesięciu lub stu osiemdziesięciu koni Bezturbowe dwa zero, takie jak jest w moim egzemplarzu, dwa trzy w układzie V R pięć, pięciocylindrowe dwa i pół o mocy stu pięćdziesięciu koni, które jest tak rzadko spotykane jak dziewice w akademikach i jeszcze rzadziej spotykane trzy dwa V R sześć wspomnianej wcześniej wersji R S I. Zazwyczaj mówi się, że nasi zachodni sąsiedzi nie darzą nas zbyt mocno uczuciami, jednak w przypadku projektu tego samochodu ktoś poszedł po rozum do głowy i pod maską wsadzili również klekoczące jeden dziewięć T D I w kilku wersjach, najpewniej aby po kilku latach użytkowania auto mogło wylądować w naszym kraju z cofniętym o połowę przebiegiem i dawać radość naszym rodakom. W wersji napędzanej ropognojówką, czy jak mówią ciut mocniej rozwinięci olejem napędowym, mogliśmy wybrać wersję o mocy dziewięćdziesięciu koni, czyli klasyk, który według legendy pojedzie nawet na opale lub oleju rzepakowym z marketu, a także wersję na pompowtryskach, które kiedyś były uważane za najgorsze gówno, jakie można było zastosować w autach, lecz później w dobie trzycylindrowców, silników T S I czy innych hybrych wywołują przemiłe wspomnienia, bo w końcu Wiesiek z twojej wsi też nauczył się je naprawiać. Nie po to wam kurwa nie płacę, żebyście to robili tak wolno. Odchodząc na chwilę od historii, jak powiedział mój znajomy ksiądz, schodząc z przypadkowo napotkanej emerytki, która mu się nawinęła na korzeń podczas pobytu w sanatorium, jeżeli chodzi o autopucownictwo w autach, których zadaniem było zajmowanie miejsca parkingowego dla uczciwie pracujących i uśmiechniętych Niemców, ślady przyrody, zgniliznę i wszechobecną chujnię można znaleźć dosłownie wszędzie. Dlatego ważny i konieczny jest demontaż wielu elementów, co znacząco wydłuża pracę, jednak w przypadku standardowych usług, jakie wykonuje się w branży, wieloetapowe oczyszczenie również nie zajmuje dwóch godzin. No chyba że wybierasz firmę, która przez lata prowadziła zwykłą myjnię, a w dobie mody dołożyła sobie do nazwy słowo detailing. Czy jak mówią ludzie ze wsi, detailing, żeby robić pieniądze w nie do końca uczciwy sposób.
Ile chcesz za tą robotę, kurwa, Adaś, szczerze mów.
Jo szczerze to jo chcę pięćset złotych.
W całym procesie gratopucownictwa nie chodzi jednak jedynie o doczyszczenie syfu, który wczepił się plastików, gum i lakieru niczym stalkerka do swojej ofiary, ale również o to, aby przywrócić im jak najlepszy wygląd, a zrobić to można na kilka sposobów. Bo na przykład w przypadku elementów z tworzywa możemy zastosować dressing, który w najlepszym wypadku wytrzyma kilka myć. Możemy użyć powłoki ochronnej, która wczepiając się w powierzchnię wytrzyma kilka lat. Możemy również polakierować element powtórnie, no lub go kurwa wymienić. Oczywiście w komentarzu znajdą się ludzie, którzy dołożą najgorszą metodę, czyli użycie opalarki. Tylko nikt z nich kurwa nie doda, że po użyciu tej metody zastosowanie wszelkiego rodzaju dressingu jest niemożliwe, jak sytuacja, gdy kasztan spotkałby dziewczynę, która pokocha go za wygląd i osobowość.
Ale, ale robiłem to. A ty co? Jakich chłopaków lubisz? Nie da się poderwać?
Jeżeli chodzi o zużycie materiałów w tym prawie dwudziestopięcioletnim aucie, jest ono zaskakująco znikome. Być może jest to kwestia tego, że nikt przy pomocy śrubokręta i swojej krzepkości nie próbował ich na siłę ściągać, ale bardziej prawdopodobne jest to, że jakość materiałów, których używał W A G pod koniec dwudziestego wieku, była naprawdę na wysokim poziomie. Świadczyć mogą o tym chociażby liczne Passaty piątej generacji, które poruszają się po polskich drogach z przebiegami w okolicy ośmiuset tysięcy kilometrów. To znaczy ten twojego wujka z całą pewnością nie i na pewno jego ma oryginalne dwieście dwadzieścia tysięcy, bo zapewnił go o tym uczciwy handlarz z Ostrowi Mazowieckiej, a różnica pięciu odcieni srebra na nadwoziu wynika po prostu ze światłocienia. Co prawda materiał podsufitki był piętą achillesową wielu aut niemieckiego producenta, bo w większości aut zwisają one po latach swobodnie jak kuśka u osiemdziesięciolatka, ale mamy na to bardzo prosty patent. Nie wymaga on nawet zakupu wielu preparatów. Nie wymaga zbyt wielu umiejętności technicznych. Po prostu demontujemy ją i wywozimy do firmy naprawa podsufitek samochodowych, gdzie zrobią nam ją na nowo. Jest to szczególnie ważne i sensowne w aucie, które nie jeździ i będzie wystawione na sprzedaż za trzy i pół tysiąca złotych. A skoro już jesteśmy w temacie genialnych pomysłów na biznes, jeżeli masz w posiadaniu auto po kilkuletnim postoju, które wygląda jak magulon, jest obrośnięte mchem, trawą lub paprociami, albo po prostu spędziło w garażu kilka lat, chcesz mi je odsprzedać, to odezwij się na Instagramie lub wyślij kilka zdjęć na maila, którego widzisz teraz na ekranie. Auto może być niesprawne mechanicznie, może nawet nie mieć silnika, ważne, aby było zdrowe blacharsko i nie było w pięciu kolorach. Chyba że jest to Golf w wersji Harlekin. Raz jeszcze przypomnę, że twój Ford Mondeo w dwa zero T D C I nie jest autem, które nada się do grata detailingu. Jest po prostu padłem, którego nie da się sprzedać, bo każdy słyszał o awaryjności tego silnika, więc zostaje ci jedynie kasacja. Ale jeżeli twój wujek lub sąsiad posiada auto, które jest po postoju i zajmuje mu miejsce, to powiedz, że na Dalekim Wschodzie jest człowiek, który wyśle po to truchło lawetę, a nawet zostawi mu więcej pieniędzy niż chłop dostałby za auto na szrocie. Co do rezultatu transferu trzeba zapytać męskiego przyrodzenia, bo chuj wie, czy skorzysta z tej oferty, ale zawsze warto zapytać. Zostając w temacie nieruchomości, to znaczy aut, które nie poruszają się o własnych siłach, w życiu pewne są trzy rzeczy. Po pierwsze, to, że kiedyś zdechniesz. Po drugie, to, że musisz dzielić się z państwem pieniędzmi, które zarabiasz, bo kiedyś w Mezopotamii wymyślono podatki. A trzecią rzeczą, która jest pewna, jest to, że niezależnie od tego, czy auto jeździ, czy nie, Musisz płacić obowiązkowe ubezpieczenie O C twoja mać. Na szczęście na rynku jest coś tak przecudownego jak porównywarka Mubi, gdzie możesz sprawdzić i wynaleźć najkorzystniejszą ofertę O C i A C. A w opisie filmu masz link, dzięki któremu przy zakupie polisy O C na Mubi złapiesz sto złotych cashbacku, więc oddadzą Ci Twoje pieniądze. A jak kupisz sobie tam ubezpieczenie, to też dostaniesz link, który możesz wysłać nawet do swojej byłej. I jeżeli ona kupi sobie polisę, to oboje zyskacie coś więcej niż pozostawiony po sobie nawzajem niesmak.
Po reklamie.
Po zakończeniu większości prac nad autem przyszedł czas na montaż i ponowne złożenie New Beetle'a. I tu muszę dla większej publiczności pokazać prawdziwy profesjonalizm mojej ekipy, która z największą dokładnością przykłada się do swojej pracy.
Jak teraz? Kurwa, to najpierw na końcu powinno być.
Weź postaw to tak jak trzeba. Co ty robisz? Co? Kurwa, no postaw tak! Żeby było widać te dziury. Be!
Ostatnim etapem, który zawsze w przypadku Gratodetailingu robimy na końcu, jest zabezpieczenie kół, którego nigdy nie możemy zrobić wcześniej, bo zawsze trafi się jakiś baran, trafi się nasz klient, który zostawi nam akurat auto na usługę i musimy się nim zająć. A jego kondo, jego samochód zawsze zajmuje nam podnośnik. Tak czy inaczej, słuchaj, pierwszy raz użyłem tego stwierdzenia podczas tego odcinka, zbliżam się powoli do podsumowania prac nad New Beetlem. Zajęły nam łącznie cztery dni z tygodniową przerwą na zrobienie i zamontowanie nowej podsufitki i po raz kolejny zmarnowaliśmy czas na to, aby zawinąć gówno w papierek przez kilkadziesiąt roboczogodzin. Postaraliśmy się ponownie przywrócić niesprawne auto do jak najlepszego stanu i wykonaliśmy usługi dwukrotnie przekraczające wartość, za którą będę usiłował ten samochód sprzedać. Ale będąc podobnie jak Mustafa uczciwym człowiekiem, sprzedaję totalnego meksykańskiego kota w worku, które posiada jakąś usterkę, dzięki której to auto jest niesprawne. Nie da się odpalić silnika, nie da się sprawdzić, co jest uszkodzone elektrycznie, nie wiem, czy auto posiada sprawną klimatyzację, czy posiada radio, które odbiera i nie wiem, czy możesz na nim odtworzyć swoją ulubioną kasetę. Ale są rzeczy dotyczące tego auta, których jestem pewien. Mało tego, jestem w stanie się pod tym wszystkim podpisać. Mój New Beetle nie tylko nie posiada akumulatora, ale dodatkowo ma odcięte perfidnie klemy. Wszystkie opony nadają się do tego samego co studentka przez mojego znajomego księdza, a felgi, jak znam swoje szczęście, na pewno są krzywe. Kolejną pewną rzeczą jest to, że pod tym filmem znajdą się komentarze dotyczące tego, że drugi raz użyłem tej samej piosenki do prezentacji auta I dlaczego nie ma wyboru kolejnego samochodu do odcinka, które napiszą normalni i ciekawi ludzie. No i tego, że jakiś kasztan napisze, że on by w życiu nie wywalił kilku tysięcy złotych na detailing auta, które jeździ, nie mówiąc już o aucie, które jest niesprawne. Po pierwsze, musiałbyś mieć kilka tysięcy złotych, po drugie, matka dla ciebie by nie dała kilku tysięcy złotych, wiem, bo mi mówiła. Poza tym nie przejmuj się, bo mnie też nie stać na wszystko, co mi się podoba. New Beetle dalej posiada odpryski, które mimo zamaskowania wymacałby ślepy, ponieważ auto jest w kolorze, na którym ich ukrycie jest niewykonalne. Może i wnętrze zostało wyczyszczone, ale plastiki są dalej połamane. Nic więc dziwnego, że aby nowy nabywca mógł cieszyć się z posiadania tego egzemplarza, w całości zabezpieczyliśmy go powłokami ochronnymi. Aby auto prezentowało się tak.
Daj temu poleżeć, niech odpoczywa chwilę, nie bądź chuj, obserwuj, to bardzo będzie miłe. Powierzchnia musi być zimna, serce gorące, za uśmiech podaruję ci twe auto lśniące. Mycie aut, pryskanie, konserwacja, zabezpieczenia, wszystko na miejscu, nic nie ma znaczenia. Muzyka gra, a my tańczymy dalej. Czyszczenie i pędzlowanie to nasz sekretny talent. Daj temu poleżeć, niech odpoczywa chwilę, nie bądź chuj, obserwuj, to bardzo będzie miłe. Powierzchnia musi być zimna, serce gorące, za uśmiech podaruję ci twe auto lśniące.